Skansen w Ochabach to również zabudowania. Tutaj mamy chatę, która jeszcze jest nie do końca wykończona, ale już można poczuć klimat dawnych, dawnych zabudowań wiejskich. Zaraz przejdziemy się również do wnętrza, a także do stodoły. Tu uwaga na niskie wejście i wchodzimy do środka domu wiejskiego. Właśnie jesteśmy w kuchni. Taka umywalka to może być dla niektórych nowość, co niektórzy pewnie szukaliby tutaj kranu z zimną i ciepłą wodą. A te przyrządy z pewnością znane są chociażby z teledysku Cleo. Dzisiaj takie piece wracają do łask i dlatego też tutaj nie mogło zabraknąć takiego tradycyjnego elementu wystroju dawnej kuchni. Wystrój wnętrza wzbogacony jest również o takie detale jak butelka po soku malinowym na cukrze rafinowanym 65%. Wyprodukowany został w Cieszynie, a cena detaliczna to 1080 zł. Dzisiejsze żelazka mają na wyposażeniu nawet takie systemy, które wyłączają je w przypadku braku używania, czy rozłączają grzanie w momencie odstawienia żelazka na bok. Natomiast to jest żelazko bardzo stare z tak zwaną duszą. Podczas zwiedzania tego obiektu można się przekonać, że zadbano o wszystkie aspekty dawnej zabudowy. Oprócz książek, starych fotografii, drobnych elementów wyposażenia czy czasopism, można tutaj znaleźć również instrumenty muzyczne. W tym pomieszczeniu postawiono na transport różnego rodzaju. Jak widać, są tutaj różne typy wozów rolniczych, a także sanie konne oraz motocykl. Zdaje się, pierwotnie był to WFM lub WSK, przerobiony jak widać na taką trajkę, która z pewnością służyła do ciągnięcia jeszcze jakiegoś wozu. Znawcy od motocykli pewnie rozpoznają i podpowiedzą, co to jest za motocykl. Ten pojazd może być nieco mylony ze Skodą, ale jest to barkas z 58 roku. Bardzo ciekawy taki mini furgon. Niegdyś w rolnictwie wykorzystywano bardzo dużo silników stacjonarnych.
Różnego typu. Były to silniki wysokoprężne, jak również benzynowe. Oprócz większych do napędu na przykład młocarni, można było znaleźć również mniejsze silniczki do zastosowań chociażby przy śrutownikach. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie z racji tego, że są tutaj bardzo różne pamiątki, chociażby stare telewizory czy radia, wózki dziecięce, a nawet ciekawostka, czyli fotele z zakładu fryzjerskiego, a także narty, które gdzieś tam już na dole też mogliśmy spotkać. Mamy tutaj również maszynę do pisania i przeźrocza, takie klisze, które kiedyś można było wyświetlać za pomocą rzutnika. Dziś takich elementów wyposażenia już nie znajdziemy w żadnym domu, a tutaj udało się je w jednym miejscu zgromadzić. Ciekawostką jest fakt, że pewnie wiele osób nie zorientowało się, że nawet takie kliszowe aparaty nowszego typu już odeszły w zapomnienie i trafiają na półki w muzeach. Na uwagę zasługuje również fakt dbałości o takie szczegóły jak instalacja elektryczna zrobiona w starym stylu, a także zaprezentowane elementy takiej instalacji, które kiedyś stosowano. Dzisiaj każdy telefon wyposażony jest praktycznie w aparat fotograficzny z całkiem niezłymi możliwościami, a także daje możliwość nagrywania filmów i to w rozdzielczości HD. Tutaj mamy natomiast kamerę starego typu oraz to, jak wyglądały kiedyś telefony. A tu kolejna ciekawostka, mianowicie dzwonek rowerowy z napędem od koła. W tym miejscu prezentowane są maszyny młynarskie, urządzenia młynarskie uratowane z jednego z okolicznych młynów. Oczywiście nie są one umieszczone tak jak w oryginalnej konstrukcji, z racji tego, że trzeba byłoby to wykonać na kilku kondygnacjach, ale mamy tutaj możliwość zapoznania się z wieloma maszynami, które kiedyś służyły do mielenia ziarna. Przy tym dojcu F1 mamy założoną boczną kosiarkę listwową i przy tej kosiarce ten srebrny element to jest właśnie brakujące ogniwo w przyrządzie żniwnym kosiarki listwowej konnej, która jest prezentowana na zewnątrz, czyli modelu K1001A.
Uratowano tutaj od zapomnienia także kilka typów młocarni. Dzięki temu, że są pod dachem, na pewno przetrwają wiele lat jeszcze. A jak często można zobaczyć takie maszyny gdzieś tam w ogłoszeniach, które są w bardzo opłakanym stanie, przede wszystkim dlatego, że przetrzymywano je przez wiele lat pod tak zwaną chmurką. Tutaj w środku mamy też wyeksponowaną młocarnię MZC4B, czyli nowszy model prezentowanej pod wiatą Lublinianki. Wiele z prezentowanych tutaj maszyn i urządzeń wykorzystywanych jest również na warsztatach, licznych warsztatach, które są skierowane do najmłodszych i podczas tych warsztatów dzieci mogą korzystać z tych narzędzi i przekonać się, jak się w dawnych latach nimi pracowało.
No coś w tym stylu, ale prymitywne urządzenie, ale bardzo mądre. Bo tak to by trzeba było ten patyk gdzieś do brzucha dociskać, żeby...